Filip Chajzer przeżywa dramat. Prosi fanów o natychmiastową pomoc. Filip Chajzer właśnie podzielił się ze swoimi fanami tragiczną wiadomością. Okazuje się, że zaginął jego ukochany pies. Były prezenter prosi fanów o pomoc w odnalezieniu zguby. Były prezenter stacji TVN Filip Chajzer opublikował dramatyczny apel w mediach społecznościowych. Zaginął jego ukochany pies, biały Lagotto Romagnolo o imieniu Rollo. Zwierzak zniknął w okolicach Konstancina, a Chajzer prosi wszystkich o czujność i pomoc w odnalezieniu pupila. Uwaga! Zaginął Rollo, biały Lagotto Romagnolo, napisał były prezenter w relacji na Instagramie, publikując jednocześnie zdjęcia psa w różnych okolicznościach. Na jednym z ujęć Rollo leży przy stoliku w kawiarni, na innym odpoczywa na kanapie, a kolejne zdjęcie pokazuje go na spacerze z właścicielem. Filip Chajzer apeluje o pomoc. Chodzi o jego psa. Chajzer dodał, że po raz ostatni pies widziany był w Konstancinie. Jeśli widziałeś mojego kochanego psa, napisz, zaapelował, dołączając swoje zdjęcie z pupilem. Rollo to pies rasy Lagotto Romagnolo. Jest to rasa znana ze swojej przyjacielskiej natury, kręconej sierści i wyjątkowego węchu. Często wykorzystywane są m.in. do poszukiwania trufli. Biały pies Chajzera ma charakterystyczną, gęstą, kędzierzawą sierść i ciemne oczy.